Ok, więc teraz temat e, zmiennych w P L C, czyli znaczenie i zastosowanie zmiennych, różnice pomiędzy zmiennymi lokalnymi i globalnymi, e, różnice między adresowaniem absolutnym i symbolicznym, sposoby deklaracji w tablicy P L C Tags, zmiana nazw i adresów zmiennych, tworzenie globalnych bloków danych, mm, deklaracja i zastosowanie zmiennych z globalnych bloków danych. Więc to teraz omówimy. Chociaż bloki danych to jeszcze zobaczymy, czy to w tej części, czy następnej, no ale ogólnie zmienne i P L C Tags jest to najważniejsze zagadnienie na teraz. Na początku oznaczenia. Jeżeli ktoś pracował w stepie klasycznym, czyli tak jak tutaj po lewej stronie V pięć kropka najnowsze pięć, Service Pack trzy albo cztery, Service Pack cztery, no to można już obsługiwać pod Windowsem dziesięć nawet. E, więc wcześniej e, nazywało to się Symbol Editor, był tylko jeden tak naprawdę, więc wszystkie nazwy symboliczne tworzyło się w jednym miejscu. Była taka du-, duża lista, jeżeli tych duż-, zmiennych było dużo. Teraz to jest P L C Tags i można tworzyć ich więcej, jakoś tam je sobie grupować, sortować. E, Variable ta-, Table, czyli tak zwana tablica W A T do podglądania zmiennych, modyfikowania zmiennych, wymuszania wyjść. A teraz to się nazywa Watch Table, więc działanie takie same, tylko inna nazwa. I U D T, czyli User Data Type, zostało zmienione na P L C Data Type, chociaż te U D T to i tak tam się pojawia w T I A Portal jako, e, jak tworzymy nową strukturę tak naprawdę, bo P L C Data Type to jest tak naprawdę struktura użytkownika, czyli zbiór zmiennych różnego typu opisujących obiekt, ale do tego jeszcze przyjdziemy, więc te U D T się pojawia. I tak, na początku zastos-, e, zmienne globalne, lokalne, podział i jak to, jak to wygląda, więc obszary zastosowania. Przede wszystkim, e, zmienne globalne, no to jak sama nazwa mówi, zastosowane, e, dla całego C P U tak naprawdę, czyli z każ-, z każdego miejsca jest to wi-, widoczne, z każdego bloku, czy to funkcja, czy, czy to, czy to funkcja F B, czy F C, czy blok organizacyjny, to jest wszystko widoczne. No i nazwa musi być unikalna.
Więc tutaj mówimy o zmiennych mm, bardziej jako markerach, czyli takich zmiennych globalnych, trochę jeszcze w klasycznym rozwiązaniu, bo jeżeli chodzi o bloki danych, no to nazwa samej zmiennej nie musi być unikalna, nazwa samego bloku musi być unikalna. Zmienne lokalne, no to są widoczne tylko i stosowane tylko w obszarze jednego bloku, czy to funkcja F C, F B, czy to blok organizacyjny O B. O blokach będziemy mówić później, jednak już ta nazwa tutaj się pojawia. Jedyne co, no to unikalna nazwa wewnątrz, wewnątrz bloku, więc zmienne lokalne są tak zwane zmienne tymczasowe, tylko, tylko w sekcji, w sekcji interfejsu jest sekcja temp i tam się tworzy właśnie takie zmienne lokalne. Lub ewentualnie zmienne statyczne do funkcji F B, ale to za chwilę do tego e, przejdziemy. Operatory. No to tutaj mamy jakby obszary pamięci, e, obszar e, zmienne lokalne podzielone właśnie na obszary pamię- pamięci, bo jest obszar pamięci wejść i są zmienne właśnie wejścia, czyli jakby na przykład przycisk start. Więc on jest podłączony gdzieś tam do naszego wejścia do modułu i później stan tego przycisku trafia na pamięć, do obszaru pamięci, do obszaru pamięci wejść. No i później w programie to jest zmienna i przypis- przypisana jako wejście, więc operator jako wejście. Więc jest specjalny identyfikator, literka I, że to jest wejście. No i analogicznie wyjścia to jest jako Q traktowane. Bity pamięci, czyli pamięć M. No i tutaj mamy zmienne i bloki danych, więc też zmienne globalne właśnie, czyli bloki, bloki danych zazwyczaj są e, zasięg globalny i tam zmienne. No i tutaj SIMATIC Timer i Counter, więc to jest tylko właśnie podsterownik S siedem tysiąc pięćset. Mamy dedykowane timery i liczniki, ale to też w klasycznym rozwiązaniu. No tutaj w sensie, aby była kompatybilność ze sterownikami S siedem trzysta, żeby można było zrobić migrację, więc to zostawiono. Chociaż jak się robi nowy program, więc już tych timerów i counterów się nie wykorzystuje, są dedykowane funkcje, które znacznie lepiej działają, sprawniej i są bardziej optymalne.
Ok, no i tutaj mamy tymczasowe e, zmienne typu static, tylko dla F B, więc też, też podobnie, e, tutaj bardziej pod parametry, można powiedzieć, e, bo jak tworzymy funkcję, możemy zadeklarować pa- parametry i przypisać jako parametr e, sygnał właśnie jakiś wejściowy, jakiś czujnik, więc wtedy patrząc jakby z poziomu na przykład funkcji F C, no to wtedy to są zmienne też takie tymczasowe i też lokalne. Miejsce definicji, no to mamy tablicę P L C tags, czyli tutaj mamy właśnie e, zasięg globalny, ta tablica jest widoczna wszędzie, więc te zmienne, które zdefiniujemy, na przykład ten przycisk start, o którym mówiliśmy tutaj, no to wówczas, wówczas też jest widoczny właśnie w całym, całym programie, no i tak powinno być. No i globalne bloki danych. Lokalne, no to wewnątrz, wewnątrz e, jakiegoś bloku jako wewnętrzne parametry. No i reprezentacja, to jest ważne, że jeżeli jest globalna, no to jest w cudzysłowiu, chyba że to jest w bloku danych, więc nazwa na początku bloku danych jest w cudzysłowiu, później jest kropka i później się odnosimy do tej zmiennej max, na przykład, która jest w bloku danych, więc wtedy blok danych będzie w cudzysłowiu, później będzie kropka i później będzie max, jako zmienna, która należy do tego bloku danych. Więc tak to trzeba było interpretować. A jeżeli chodzi o zmienne lokalne, jak to widzimy w, w kodzie programu, no to na początku jest ten hash, ten krzyżyk, więc wtedy to jest informacja, że to jest e, zmienna lokalna, czy to statyczna, czy tymczasowa, czy to parametr, to wtedy w ten sposób jest to reprezentowane. Tego krzyżyka nie trzeba pisać, T I A Portal dodaje to automatycznie. Więc warto, żeby parametry po prostu nazywać przedrostkami, czyli jeżeli parametr wejściowy to jest i, podkreśnik, parametr wyjściowy to o, o podkreśnik, a jeżeli jakaś zmienna tymczasowa to na przykład t czy T M P jako temp, żebyśmy po prostu za pomocą takiego przedrostka mogli, mogli od razu patrząc na zmienną wiedzieć, gdzie ona jest zadeklarowana, skąd ona przychodzi. Więc to już jest jeden właśnie z kroków praktyk do, dobrego programowania, żeby odpowiednio nazywać te zmienne.
Ok, i teraz znaczenie zmiennych i typów zmiennych. Więc tak, jeżeli chodzi o właściwości zmiennych, no to nazwa symboliczna, czyli symbolic name, typ zmiennej musi być przypisany, data type, zakres tej zmiennej lub jakaś tam wartość, no i zależności, gdzie to definiujemy, czyli na przykład jeżeli definiujemy jako wejście, no to musimy ogólnie obszar pamięci musimy wskazać, czy to jest obszar pamięci wejść, czy obszar pamięci wyjść, czy obszar pamięci M. Więc to trzeba, trzeba określić. No i kolejna rzecz, no to typ zmiennej. Czyli typ zmiennej określa, pozwala określić możliwy zakres zmiennej, czyli na przykład jak jest typ byte, no to jest od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu. No i dzięki temu, że jest określony typ, no to kompilator wie, jak, jaką instrukcję zastosować, żeby wykonać daną, dane, dane powiedzmy zadanie, dany, dany kawałek kodu. I tak też programista, jeżeli na przykład programuje w języku S T L, no to też musi użyć odpowiedniej instrukcji matematycznej, żeby dodać dwie zmienne na przykład. Więc jeżeli będą to zmienne typu int, no to trzeba będzie użyć innego e, operatora powiedzmy, a jeżeli to jest zmienna typu real, typu zmiennoprzecinkowego, no to innej instrukcji, więc, więc to też zależy. Ogólnie typy zmiennych muszą się zgadzać, czyli instrukcja, jeżeli jest do wyboru, no to to programista wybiera, czasami niektóre no to są powiedzmy T I A Portal nam pomaga, jeżeli robimy dodawanie za pomocą, za pomocą bloczka A D D, no to jak do parametru przypiszemy zmienną, no to on automatycznie się dostosuje, jeżeli chodzi o typ, bo on po prostu T I A Portal wie, jakiego typu jest ta zmienna, więc trochę nam, trochę nam pomaga. No i też typ, typ zmiennej pozwala dla T I A Portal, a finalnie dla sterownika zarezerwować obszar pamięci dla danej zmiennej, więc po prostu wiadomo, ile, ile bajtów trzeba zarezerwować w pamięci dla danej zmiennej.
No i też sposób jej reprezentacji później, bo są zmienne typu trzydziestodwubitowego, jak na przykład dint. No i zmienna real też jest trzydziestodwubitowa, ale sposób jej reprezentacji i w pamięci jest inny, więc poszczególne bity znaczą coś innego, ale o tym powiemy sobie dokładniej później. Więc podstawowym znaczeniem e, zmiennych, najważniejszym, e, jest e, przechowywanie informacji, na których tak naprawdę działa, działa sterownik, więc jeżeli na przykład mamy objętość zbiornika, to jest dla nas informacja, no i dzięki temu wiemy, ile wody do tego zbiornika możemy na przykład nalać i wiemy, ile tej wody tam jest dzięki kolejnej zmiennej, która pokazuje aktualny stan, i w ten sposób możemy to kontrolować. No i zmienne też opisują e, jakieś tam obiekty, czyli to, co widzimy tutaj, mm, silnik, tak jak ten zbiornik, o której mówi, wcześniej mówiłem, też można w jakiś sposób opisać i w zależności od, od obiektu i tego, co na nim chcemy zrobić, no to możemy go opisać na ileś tam sposobów, czyli e, przypisać mu ileś tam zmiennych w zależności od tego właśnie, co chcemy zrobić. Czyli na przykład jak silnik, no to możemy pokazywać aktualną prędkość i tą prędkość, którą zadaliśmy. Więc nie zawsze może to się zgadzać na przykład, bo silnik ma jakieś tam obciążenie i nie może osiągnąć zadanej prędkości. Ale dzięki temu widzimy, co, co z nim się dzieje. Ok. No i tutaj ważny, ważny slajd. Elementarne typy danych, jakie są. Czyli zmienne typowo bitowe, zmienne znakowe i typy liczbowe.
Więc jak widzimy, niektóre się powtarzają, na przykład dint mamy trzydzieści dwa bity i dword mamy trzydzieści dwa bity, tylko sposób reprezentacji jest trochę inny, bo tutaj mamy pokazane, e, w systemie szesnastkowym, czyli mamy W na przykład, albo tutaj D W jako dword, czyli double word, czyli podwójne słowo. Słowo to jest szesnaście bitów, podwójne słowo no to jest trzydzieści dwa, dlatego double. No więc to jest przykład typowej, e, reprezentacji jeszcze też, mm, ze sterowników klasycznych. W tych, e, dla tysiąc dwieście, tysiąc pięćset już tych, tego początku nie będzie. Mm, w niektórych miejscach będzie widoczne, w niektórych nie, ale najważniejsza jest ta szesnaście. szesnaście no to jest pro-, sposób reprezentacji, że mamy szesnastkowo. Może być jeszcze ósemka jako ósemkowo, dwójka jako binarnie. Więc dla tych typów właśnie byte, word, dword, e, L-word, no to domyślny typ reprezentacji to jest szesnaście, czyli szesnastkowo. Ale oczywiście można zmienić na dziesiętny, bo oczywiście najbardziej typ reprezentacji, który nam najbardziej się kojarzy, to właśnie ten dziesiętny. Chociaż nie, nie wszyscy wiedzą albo pamiętają ze szkoły, że to jest właśnie typ dziesiętny. Typ znakowy, czyli mamy jakąś tam, e, literkę, jakiś tam znak a, e, alfanumeryczny, który tak naprawdę ma odpowiednik, e, w formie wartości, tylko my po prostu nie widzimy tego, tylko bezpośrednią literkę. No i tutaj są, e, apostrofy pomiędzy, więc to jest też ważne, więc wtedy od razu widać, że to jest znak. No i tutaj mamy liczbowe, też szesnaście, szesnaście bitów, trzydzieści dwa, więc, e, te typy są jeszcze dla sterowników S siedem trzysta wykorzystywane też tam są, ale już tych nowych typów, powiedzmy, mm, to nie ma. Czy nie? U ogólnie to jest unsigned, czyli bez znaku, int, czyli też int szesnastobitowy, tylko bez znaku. Tutaj mieliśmy ze znakiem, czyli od minus do plus, a tutaj mamy tylko, y, wartości dodatnie.
szesnaście bitów, wartości dodatnie, trzydzieści dwa dodatnie. I tutaj mamy S int, czyli short int, czyli osiem bitów ze znakiem albo osiem bitów bez znaku. Czyli dokładnie to samo, jakbyśmy mieli byte. Czyli U S int od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu. No i typy sześćdziesięcioczterobitowe już pod sterownik tylko i wyłącznie tysiąc pięćset.